Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w odcinku, gdzie omawiamy sobie BABOK. Kontynuujemy pozyskiwanie informacji, a raczej przeprowadzanie tej naszej techniki, tych naszych aktywności, które prowadzą do tego, że mamy tą informację pozyskaną, jeszcze nie potwierdzoną, bo to będzie kolejna czynność, ale przejdźmy sobie od razu do naszej mapy myśli. Wiadomo, że tutaj naszym celem jest to, żeby sobie odkryć, eksplorować, zidentyfikować wszystkie informacje, które są dla nas ważne w kontekście naszej zmiany. Przeszliśmy sobie przez opis, input, elementy i teraz sobie doszliśmy do naszych guidelines and tools. I w tym miejscu mamy cztery elementy. Po pierwsze nasze Business Analysis Approach, czyli to daje nam informację, w jaki sposób wykonujemy nasze aktywności, jak sobie zaplanowaliśmy to, jak będziemy pracować oraz jakie typy informacji będą nam potrzebne, jakie rzeczy będą wykonywane w czasie trwania naszej inicjatywy. Po drugie, mamy jakieś istniejące informacje dotyczące tego, czego potrzebujemy. Czyli jeśli mamy jakieś informacje odnośnie tego, jak działają kody rabatowe, a my szykujemy inicjatywę, która będzie to rozbudowywała, to będzie świetna informacja, na podstawie której przejdziemy z naszymi interesariuszami i dojdziemy do tego, co potrzebujemy odnośnie naszych zmian, jak mają przebiegać, jaki ma być end state, do czego dążymy, jakie potrzeby będą zaspokojone tutaj. Oprócz tego mamy nasze Stakeholder Engagement Approach, czyli to, w jaki sposób podchodzimy do zarządzania zaangażowaniem naszych interesariuszy, ponieważ musimy wiedzieć, jak ich zaangażować, musimy wiedzieć, jak komunikować pewne rzeczy, tak żeby te nasze spotkania, te nasze aktywności były jak najbardziej efektywne i żebyśmy otrzymywali to, co potrzebujemy. I oczywiście ostatnim elementem będą supporting materials, czyli wszystko, co już istnieje, nasze dokumentacje, nasze raporty, nasze analizy, nasze istniejące rozwiązania, jakieś rozwiązania, które są gdzieś indziej i możemy je przetestować, wszystko, co może nam pomóc podczas naszego pozyskiwania informacji, żebyśmy wszyscy byli na tej samej stronie, jak to się mówi, wszyscy mieli ten sam poziom wiedzy i kompetencji i żebyśmy mogli sobie razem współpracować i uzyskać to, czego potrzebujemy. Dobrze, to byłoby tyle, jeśli chodzi o nasze guidelines and tool i tutaj przejdziemy sobie do technik. I tych technik do przeprowadzania tych aktywności jest od groma, no bo większość tych technik analizy biznesowej skupia się na tym, żeby przeprowadzać te aktywności w dotarciu do tych potrzeb biznesowych i tego, czego potrzebujemy. Przejdziemy sobie szybciutko przez nie. Mamy benchmarking i market analysis, czyli mamy tutaj takie źródło informacji odnośnie pewnych rozwiązań i odnośnie tego, jak to już działa na rynku, jak to działa w innych firmach, więc tutaj mamy dużo cennych informacji i to może nam posłużyć jako taki punkt odniesienia. Mamy brainstorming, czyli naszą burzę mózgów, mamy analizę reguł biznesowych, jeśli już coś na przykład działa, i trzeba to zmienić, to wtedy możemy sobie przejść przez te reguły biznesowe i zdefiniować, co nas ogranicza, czyli czego nie możemy przeskoczyć niestety podczas budowania naszego rozwiązania. Mamy nasze gry współpracy, które są techniką bardzo rzadko chyba używaną w Polsce. Wydaje mi się, że <laughs> bardzo, bardzo niszowa jest ta technika u nas, nie sprawdza się, my raczej należymy do konkretnych osób i te takie gry współpracy to średnio się u nas sprawdzają, ale to jest, istnieje. Mamy oczywiście modelowanie koncepcyjne, żeby takie kluczowe idee sobie wyłapać. Mamy grzebanie w danych, żeby zobaczyć różne wzorce i te informacje, które już istnieją. Mamy modelowanie danych, mamy analizę dokumentów, mamy grupy fokusowe, które tak pomagają nam jakiś konkretny problem rozwiązać w ramach grupy, która wie, że może dostarczyć informacji, które pomogą rozwiązać ten problem. Mamy analizę interfejsów, wywiady, mapy myśli, obserwacje, to wszystko tutaj jest. Mamy też analizę procesu, mamy modelowanie procesu, mamy prototypowanie, kiedy sobie chcemy stworzyć jakąś makietkę i na podstawie niej uzyskać informacje, które potrzebujemy. Oczywiście są też ankiety, kwestionariusze i workshopy, czyli chyba jedna z takich najbardziej popularnych technik w przypadku międzynarodowych środowisk. Dobrze, więc to wszystko można sobie przejść, zobaczyć. Warto znać te techniki, warto sobie się z nimi zapoznać, no bo one się przydadzą. Może być tak, że bardzo rzadko będziemy z czegoś korzystać, no ale zawsze w naszej skrzynce narzędziowej analityka taka technika będzie, będziemy mogli do tego wrócić, sobie przypomnieć, będziemy przynajmniej wiedzieli, o co chodzi. Przejdźmy sobie więc do naszych interesariuszy. I tutaj mamy już ich trochę więcej, no bo jak przeprowadzamy sobie to pozyskiwanie informacji, to tych źródeł może być sporo. I przede wszystkim mam tutaj klientów i end-userów, to jest punkt pierwszy i trzeci. I oni są w stanie dostarczyć nam takich praktycznych informacji, jak nasi użytkownicy korzystają z tego rozwiązania, albo jak będą korzystać kiedyś, albo czego oczekują, czego im brakuje, więc to są naprawdę bardzo fajne źródła informacji. Mamy oczywiście naszego domenowego eksperta, ponieważ on jako wymiatacz w danym obszarze jest naprawdę w stanie pokazać nam różne perspektywy. Mamy też eksperta odnośnie implementacji. Tutaj się pojawił nasz nowy ziomeczek, który jest w stanie nam pomóc, no bo ktoś, kto już wdraża pewne rozwiązania w innych organizacjach, będzie w stanie powiedzieć, jakie były związane z tym wyzwania Mamy oczywiście naszego sponsora, który sobie akceptuje, kto może uczestniczyć w naszych aktywnościach, a kto nie, kto powinien być zaangażowany, kto nie. I tak naprawdę tutaj mamy słowo klucz any stakeholder, czyli każdy, kto jest w stanie nam dostarczyć jakichś użytecznych informacji, to powinien się tam znaleźć, niezależnie czy to będzie pani sekretarka, czy to będzie pan project manager, czy to będzie pan prezes, czy to będzie nasz użytkownik końcowy, czy to będzie obsługa naszego sklepu. Jeśli ktoś jest w stanie dostarczyć nam użyteczne informacje, to powinien brać udział w tej aktywności i żebyśmy mieli taki pełny obraz, co się dzieje. I jak weźmiemy to wszystko razem do siebie, to powstanie nasz Kapitan Planeta, czyli wynik naszej elicytacji, wynik naszego pozyskiwania informacji i co jest ważne, to jest on jeszcze niepotwierdzony, ponieważ dopiero w kolejnym kroku sobie potwierdzimy, po tych wszystkich aktywnościach my to zbieramy, musimy to przetrafić, musimy to zebrać, a potem przedstawić to w taki sposób, aby wszyscy mogli się zgodzić odnośnie kolejnych kroków i żeby wszyscy mieli pewność, że każdy rozumie to samo, każdy wie, co nas czeka w organizacji, jakie zmiany nadchodzą. Dobra, to byłoby tyle, jeśli chodzi o nasze zbieranie wymagań albo innych informacji, które potrzebujemy. W następnym odcinku będziemy na pewno potwierdzać te wymagania. Ja ze swojej strony dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału i słyszymy się już niebawem. Do zobaczenia.